Witam wszystkich serdecznie, witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. Witam bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o płynnym hamowaniu, płynnym zatrzymywaniu naszego pojazdu. Moi drodzy, zanim przejdziemy dalej, chciałem tradycyjnie przypomnieć o możliwości zasubskrybowania mojego kanału. Możecie również ten konkretny film polubić, klikając łapkę w górę. Możecie również film skomentować. Bez względu na to, co <laughs> zrobicie, będę bardzo wdzięczny za tego typu aktywność, ponieważ ona umożliwia dotarcie moich filmów do większej ilości odbiorców. Również odbiorców takich, którzy narzekają na treści, które znajdują się na YouTubie. Twierdzą, że te treści są przewidywalne, patologiczne, nudne. No, na moim kanale na pewno takich treści nie znajdziecie, dlatego zapraszam do polecania, polubiania, subskrybowania i komentowania. Bardzo dziękuję za tą aktywność. Moi drodzy, hamować każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. W praktyce, tak mi się wydaje, w większości chyba troszeczkę gorzej. Nie zawsze jesteśmy w stanie na kursie nauki jazdy, również na takim kursie doszkalającym, nauczyć się odpowiednich technik hamowania. Ja dzisiaj chciałbym tak naprawdę powiedzieć tylko i wyłącznie o małym wycinku tego hamowania, właśnie tak zwanym płynnym hamowaniu. Hamowaniu, które absolutnie nie jest związane z żadnym zagrożeniem, nie jest to hamowanie awaryjne. Więcej na temat hamowania, również awaryjnego, wspominałem w takim filmie, który wieki, wieki temu miałem okazję popełnić na swoim kanale. Serdecznie zapraszam zainteresowanych widzów do obejrzenia tego materiału. Natomiast właśnie dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym płynnym hamowaniu. Płynnym, czyli takim, które jest bardzo miłe dla naszych współpasażerów, jest miłe również dla nas, bo my nie jesteśmy zaskoczeni sytuacją, która pojawia się na drodze, o czym opowiem za chwilę. No i samochód, też nasz kochany samochodzik, nie męczy się tak bardzo przy tym hamowaniu, nie jest zaskoczony naszymi reakcjami. Jeżeli chodzi o płynne hamowanie, myślę, że tutaj podstawą jest zrozumienie hamulca, tego pedału nożnego hamulca, jakiego codziennie używamy. W praktyce jest tak, że lekkie muśnięcie, naciśnięcie tego hamulca już potrafi wytracić prędkość. Natomiast zupełnie inaczej ten hamulec się zachowa, jeżeli go tak lekko przydepniemy i puścimy, a zupełnie inaczej, jeżeli go przydepniemy wolno i lekko odpuścimy. Nawet nie chodzi o większą głębokość, tylko po prostu o sposób, w jaki my stopą dotykamy właśnie tego hamulca. To oczywiście jest do wypróbowania, do sprawdzenia. Serdecznie zapraszam do wykonania takich prób przy bardzo, bardzo małej prędkości, na przykład na jakimś opuszczonym parkingu, czy najlepiej terenie prywatnym. Warto to po prostu sobie przetestować. No i to jest taki, powiedzmy, pierwszy stopień wiedzy, jeżeli chodzi o płynne hamowanie. Ale posłuchajcie, jest jeszcze drugi stopień wiedzy, który z reguły nie jest przećwiczony właśnie podczas nauki jazdy, podczas jazd doszkalających. No i tutaj też bardzo, bardzo dużo zależy od kierowcy, czy on po prostu chce się edukować. No i ten drugi poziom jest związany tak naprawdę z tym, że należy zrozumieć, że samo użycie hamulca może być w wielu sytuacjach, jeszcze raz, nie mówię tutaj o hamowaniu awaryjnym, poprzedzone odpowiednim zachowaniem kierowcy i tak naprawdę to fizyczne hamowanie, czyli naciskanie hamulca, pedału hamulca, może być zastąpione na przykład właśnie hamowaniem silnikiem, czyli widząc zbliżające się światła, widząc światła czerwone na tym skrzyżowaniu, do którego się zbliżamy, odpuszczamy pedał gazu i bardzo, bardzo powoli dojeżdżamy do tego skrzyżowania, a na samym końcu naciskamy delikatnie sprzęgło i hamulec, samochód się zatrzymuje. Również jeżeli chodzi o te zachowania związane z przeciwdziałaniem deptaniu hamulca, ważne jest to, żebyśmy zachowali odpowiedni odstęp od pojazdu, który nas poprzedza. No i oczywiście znajdziecie tutaj takie sytuacje, że wy trzymając ten dystans, nawet w ruchu miejskim kilku metrów od tego pojazdu, który was poprzedza, od razu będziecie zaskoczeni działaniem innego kierowcy, który może nie jest wyedukowany <laughs> tak jak wy, który będzie próbował się wcisnąć przed wasz samochód. Zupełnie się tym nie denerwujcie.
Starajcie się znowu zrobić większy odstęp. Ten odstęp, o czym powiem pewnie nieraz w kolejnych odcinkach wideobloga, ma jeszcze inne znaczenia, może też służyć zupełnie innym rzeczom. Oczywiście odpowiedni odstęp to nie wszystko, nawet te kilka, kilkanaście metrów w ruchu miejskim może Was zaskoczyć. Ważne jest oczywiście też skupienie na jeździe samochodem, patrzenie, co dzieje się wokół naszego pojazdu, ale przede wszystkim co dzieje się przed maską naszego samochodu. Małe dzieci, które uczą się jeździć, bardzo często są instruowane przez swoich rodziców. Patrz na to, co dzieje się przed kierownicą <laughs> twojego roweru. Nie patrz, co robi dziewczynka, chłopczyk obok, tylko patrz przed siebie i patrz na drogę. No i rzeczywiście małe dzieci się tego uczą. Okazuje się, że kierowcy, naprawdę dorosłe osoby też muszą się tego nauczyć, dlatego bardzo polecam skupienie się na jeździe samochodem. Wtedy, nawet mając te kilka, kilkanaście metrów, macie jeszcze ten dodatkowy poziom ochrony. To jest wasz mózg, właśnie myślenie, i nie dopuścicie do sytuacji, kiedy będziecie musieli gwałtownie przydeptywać hamulec. Jest jeszcze coś takiego, co ja nazywam końcówką. Mianowicie, posłuchajcie, jeżeli chcecie zahamować, to ważne jest to, w jaki sposób wy to zrobicie, w jaki sposób ten pojazd zostanie zatrzymany. Jeżeli jedziecie z pasażerem, współpasażerem, czy tam współpasażerami, no to bardzo często jest tak, że jeżeli gwałtownie naciśniecie ten hamulec, a nawet nie gwałtownie, po prostu jego nadepniecie w ostatniej chwili, to oni polecą, ci współpasażerowie, najpierw do przodu, a potem do tyłu. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Jak tego uniknąć? No bardzo prosto, biorąc pod uwagę te wszystkie podpowiedzi, które podałem wcześniej, należałoby bardzo delikatnie operować hamulcem w tym ostatnim etapie hamowania. No oczywiście nie będzie to możliwe w momencie, kiedy wasz samochód będzie zbyt rozpędzony i kiedy do tego poprzedzającego pojazdu <laughs> będą już tylko dziesiątki centymetrów. Mając ten odstęp kilkunastu metrów, o którym mówiłem wcześniej, nie naciskajcie od razu hamulca, nie trzymajcie go sztywno, tylko spróbujcie go nacisnąć jeden raz, leciutko odpuścić, drugi raz odpuścić, trzeci raz odpuścić. Ja rozumiem, że to wszystko oczywiście wymaga treningu, wymaga tego, żeby się do tego po prostu przyzwyczaić, ale da się to zrobić. No i te ostatnie naciśnięcie hamulca powinno być już bardzo, bardzo delikatne.
Jeżeli nie chcecie, żeby zgasł Wam silnik, pamiętajcie o tym, że należałoby, mając samochód oczywiście na biegu, no bo w ten sposób powinno się hamować, nacisnąć sprzęgło i nacisnąć hamulec. W ten sposób w momencie zatrzymania pojazdu nie doprowadzicie do zgaśnięcia silnika, no bo będziecie mieli wciśnięte sprzęgło. A wasi współpasażerowie, <laughs> bez względu na to, czy będzie to egzaminator, czy będzie to instruktor, będą na pewno wdzięczni za to, że potraficie prowadzić samochód z głową, że przewidujecie sytuację, która pojawia się na drodze. Na to bardzo dużą uwagę zwraca egzaminator. No i będą przede wszystkim zauważali, że jesteście kierowcą przez duże K, to znaczy, że potraficie obsługiwać samochód na o wiele wyższym poziomie niż osoby, które chwilę wcześniej korzystały z tego samochodu szkoleniowego, które sprawdzały swoją wiedzę, uczyły się czegoś. Moi drodzy, ja jestem bardzo ciekawy, jak wy widzicie sprawę właśnie tego płynnego hamowania. Jestem ciekawy waszych wspomnień <laughs> związanych właśnie z prowadzeniem samochodu. Jeżeli ktoś z was już ma prawo jazdy, chciałbym oczywiście zobaczyć wasze wypowiedzi związane z tym, jak wam idzie płynne hamowanie, no i co na ten temat mają do powiedzenia wasi współpasażerowie. Czy oni narzekają na wasz sposób hamowania, czy wręcz przeciwnie, są z niego zadowoleni, a jeżeli są z niego zadowoleni, to czy na samym początku tej waszej drogi, samochodowej drogi zdarzało się tak, że nie było łatwo. Pamiętajcie o tym, że takie podpowiedzi są bardzo ważne dla młodych kierowców, dla osób, które dopiero chcą zostać dobrymi kierowcami, ponieważ one podpowiadają im bardzo dużo informacji, podpowiedzi związanych z prowadzeniem samochodu, a jeżeli na samym początku ktoś uczy się jeździć samochodem, no to wiadomo, te małe problemy urastają do bardzo, bardzo, bardzo dużych. Bardzo dziękuję za Waszą obecność, za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Przypominam również o fanpage'u trenera pozytywnej jazdy. Dla wszystkich, którzy mają w swoich telefonach Facebooka, polecam adres facebook.com/psychologia jazdy. Tam również możecie znaleźć <laughs> Janka z Janek. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia już wkrótce. Dzięki, cześć.